Dzień dobry, z tej strony Wojtekowy dwa, a dzisiaj będziemy tam tworzyć tak nową gierkę, a między innymi zaczniemy tworzyć też także będzie ocenianie kanałów i takich rzeczy. Okay. To sobie możemy już usunąć. Neutral. Okay. A w sumie widzowie, zro-, nie, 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 zro-, nie będziemy robić tego w Robloxie. Zro-, e, zrobimy to w Unity. E, Unity Hub. To ja sobie na szybko, widzowie, też stworzę konto, to wam tylko wyłączę e, ekran na chwilkę. E, jednak mam konto na Unity, widzowie. Ja sobie teraz tylko muszę zresetować hasło. Mm, reset password. Y. Okej, widzowie, też wam włączam ekran. Y, accept.
Okej. Okej, widzowie. E, new project. E, weź, weźmy sobie, zróbmy w trzy D. E, built in render pipeline. Co jest, robimy e, high definition. Albo high definition, tak. E, fishing e, i create project. Dobra, już to się odpala.